Internet Explorer teraz w nowej wersji ósmej, jak zresztą widać w sekcji bezpieczeństwo, pierwszy element na liście to element pozwalający na usunięcie historii przeglądania, do którego nawet przypisany jest skrót klawiszowy, czyli teraz bardzo szybko posługując się tym skrótem klawiszowym możemy wejść do historii przeglądania i teraz mamy 6 lub nawet 7 różnego typu wyróżnień, gdzie zaznaczamy, co też Internet Explorer ma w tym momencie usunąć. Mogą to być tymczasowe pliki internetowe, które przechowywane są przez przeglądarkę internetową, sławetne cookies, jak i również historia przeglądania. Mogą to być dane formularzy, mogą to być hasła, na przykład jak hasło do różnego typu portali społecznościowych, gdzie mamy z reguły login i hasło, by się zalogować. To też jest rzecz taka, teraz jeden przycisk, jeden skrót klawiszowy lub też sekcja bezpieczeństwo i mamy możliwość usunięcia. Pytanie jest o tyle ciekawe, że w poprzedniej wersji przeglądarki ta funkcja jest identyczna. Myślę, że to troszkę też tak, że było zbyt mało informacji o tym, jak duża i istotna zmiana jest pomiędzy wersją szóstą a wersją siódmą, bo ta sama funkcja była dostępna już i jest dostępna również w wersji siódmej. Także teraz już w bardzo szybki sposób możemy usunąć całą historię naszego przeglądania internetu.